Scalenia gruntów, program z programu rozwoju obszarów wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. W tej chwili mamy podsumowanie. W naszym województwie otrzymywa-, otrzymaliśmy na te zadania ponad dwadzieścia, prawie, prawie dwadzieścia pięć milionów. Udało się wykonać, jeśli chodzi o drogi, prawie dwadzieścia pięć kilometrów dróg i scalić ponad cztery tysiące hektarów. Skorzystały z tego, y, cztery, trzy powiaty, cztery gminy. Myślę, że dla rolników to jest bardzo ważne, bo jednocześnie patrząc na grunty mają troszeczkę większą możliwość, y, łatwiej funkcjonować, bo areały są większe, a jednocześnie, co jest bardzo ważne, z tych środków można było wykonać te drogi dojazdowe do pól. Tak jak tu jesteśmy w tej chwili, jest asfalt, a kiedyś na pewno tego nie było.
Ważna, bo po, po wielu latach oczekiwania, bardzo niewygodnej, bardzo wyboistej drogi doczekaliśmy się właściwie no już luksusu na te czasy. No więcej nic nie można powiedzieć. Łatwy dojazd do pól, no wszystko. Ta droga to jest taka jakby głównie łącząca szyba. Jest im zborowem, bo trzeba byłoby jechać naokoło do Konina, to jest dwa kilometry, nadrabia się, nie? Tylko czekać, żeby się nie zepsuła.
Każda inwestycja, która ma miejsce w powiat nowosolski, cieszy, ta szczególnie. Jest skierowana do gminy Nowe Miasteczko i do miejscowości w tej gminie. Cały projekt to jest ponad dziesięć milionów, z tego dziewięć kilometrów dróg, dojazd do pól. Ma tylko usprawnić i ułatwić życie rolnikom, a tym samym pewnie i ta infrastruktura drogowa i samej gminie się poprawi z tego tytułu, ale i również w powiecie. Tutaj ukłony dla Urzędu Marszałkowskiego, bardzo wysokie dofinansowanie, co cieszy. Wiemy, że samorządy nie są naj, naj, najzamożniejsze, a współpraca, jak się okazuje, przynosi takie efekty jak dziś.
Te drogi na pewno z-, pomogą w codziennej pracy rolnikom, dlatego że jest część dróg asfaltowych, część gruntowych, dzięki którym w lepszy, komfortowy sposób dojadą ze swoich pól, będą mogli prowadzić uprawy. Też oczywiście to jest taka inwestycja, która wzbogaciła turystycznie naszą gminę, ponieważ no z tych dróg przede wszystkim doskonale korzystają rowerzyści. Wymiar tej inwestycji jest o wiele większy.